Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Budnik. E, witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu w ramach Wiosennej Akademii Muzyki. W tym odcinku chciałabym się skupić na pracy nad kaprysem numer siedemnaście Bartolomea Campagnolego. Jest to utwór, który de facto pojawia się we wszystkich programach konkursowych. E, przez niektórych uczniów i studentów jest bardzo lubiany, przez niektórych e, niestety mniej z powodu wielości problemów technicznych w nim występujących. Już w zasadzie sam temat kaprysu dostarcza nam wielu problemów dotyczących między innymi intonacji. Myślę, że warto zawsze sobie przegrać samą linię melodyczną z wyłączeniem dwudźwięków, tak żeby usłyszeć pewnego rodzaju w głowie, do, czemu, do czego będziemy dążyć frazowo. Dopiero później należy stopniowo zacząć dodawać dwudźwięki. Myślę, że też ćwiczenie dźwięku na dźwięk jest w tym wypadku bardzo przydatne, ponieważ tak naprawdę te odniesienia w odległościach będą stanowić istotę sprawy, jeśli chodzi o intonowanie dwudźwięków. Jeśli już w taki sposób wyćwiczymy um, dwudźwięki, możemy grać już coraz dłuższymi fragmentami, jednak należy pamiętać, żeby w ogóle na początkowym etapie ćwiczenia zawsze grać bardzo wolno, z wielką uwagą i obserwować to, jak zachowuje się też nasza ręka i starać się jak najbardziej zapamiętywać te rozciągnięcia, te odległości i te wszystkie skoki. Tak naprawdę to jest nasza pamięć mięśni, więc ile razy powtórzymy dane miejsce prawidłowo, to wtedy dopiero nasze mięśnie będą w stanie tak naprawdę zapamiętać te skoki, bo to są tak naprawdę też takie rozszerzenia i to są skoki przez struny. A jeśli chodzi o wariację numer jeden, jest to wariacja, którą można grywać w dwojaki sposób. Ja się już um, wielokrotnie spotkałam z graniem jej, um, jej początku, jej pierwszego członu e, przy żabce, skaczącym smyczkiem, ale również um, są wersje, są takie sposoby e, wykonywania tej wariacji przy samym końcu smyczka.
Oczywiście obydwie wersje są jak najbardziej prawidłowe i myślę, że w celu doskonalenia takiego naszego warsztatu instrumentalnego e, bardzo dobre byłoby e, granie tej wariacji w dwojaki sposób. Wtedy tak naprawdę ćwiczymy i spiccato, takie bardzo energiczne, e, z, z akcentami, z takimi zaczepami, jak również przy końcu um, będziemy mieli bardzo dobre ćwiczenie na zmiany właśnie, na szybkie zmiany płaszczyzn. Oczywiście ćwiczenie nad tą, e, nad tą wariacją powinniśmy rozpocząć od bardzo wolnego tempa i ja bym polecała na początku, w celu zapoznania się dobrego z dźwiękami, e, przegranie w bardzo wolnym tempie. I w ogóle przy tych wszystkich wariacjach polecałabym pewnego rodzaju system pracy stopniowy, czyli na przykład jednego dnia ustalam sobie um, na metronomie jakieś tempo, um, w którym gram tą wariację i stopniowo podczas każdego kolejnego ćwiczenia nieznacznie um, przyspieszać to tempo, na przykład o jedną czy dwie kreski, żeby tak naprawdę dochodzenie do tego tempa było bardzo stopniowe i żeby było bardzo komfortowe. To bardzo ułatwia pracę i później e, nawet można nie zauważyć, że już gramy w tempie docelowym i mamy ogromny komfort. Przeskakiwania z tempa, przeskakiwanie z tempa wolnego do bardzo szybkiego od razu jest bardziej problematyczne, ponieważ nie jesteśmy w stanie e, tak naprawdę od razu e, czuć całkowitego komfortu. Jak już wyćwiczymy te wszystkie skoki, całą intonację i będziemy dobrze zaznajomieni z dźwiękiem, możemy również w tym wolnym tempie wykorzystać sobie um, tą wariację na poćwiczenie bardzo wolnego, takiego kontrolowanego, kontrolowanego spiccato. Bądź też, jeśli zdecydujemy się na grę w końcu smyczka skoków przez płaszczyzny. Akurat w tym ćwiczeniu bardzo ważne jest, żeby skontrolować zaczepy. Zawsze dużo trudniej będzie nam zaczepić e, smyczek grając do góry niż do dołu, ponieważ e, smyczek do dołu ma nasz taki naturalny ciężar. Do góry musimy nieco więcej energii dodać. E, to, co jeszcze jest bardzo istotne, to też tak naprawdę nauczenie naszej prawej ręki tych wszystkich skoków przez struny. I też to wolne tempo zdecydowanie nam pomaga, ale należy pamiętać, żeby nie robić tego leniwą ręką, tylko właśnie w momencie przerwy ruch powinien być bardzo energiczny.
Czy też jeśli będziemy robić, grać to spiccato. Czyli tak jakby przygotowujemy wcześniej ten ruch. Następna wariacja, wariacja numer dwa. Tutaj um, pojawiają się już takie smyczki mieszane, ponieważ oprócz, oprócz smyczków e, skaczących, lekkich, m, pojawiają się również e, pomiędzy legata. I tu właśnie podstawowym problemem, oczy, oczywiście oprócz e, wcześniejszego nauczenia się dobrego tekstu e, i tych właściwych nut, jest pewnego rodzaju takie panowanie e, nad, e, nad płynnym przechodzeniem pomiędzy smyczkami skaczącymi a smyczkami leżącymi. To jest bardzo ważne, żeby dać sobie taki czas w tej przerwie pomiędzy na położenie smyczka. I tutaj niezwykle istotną rolę będzie odgrywać nasz chwyt smyczka tak naprawdę. W momencie zagrania nuty osobnej spiccato jest bardzo ważne, żebyśmy w pewnym sensie poczuli to trzymanie smyczka w powietrzu. Dopiero wtedy będziemy w stanie przyłożyć ten smyczek i tak naprawdę skontrolować, żeby nam nic nie skoczyło. Już tutaj to miejsce już będzie dużo prostsze, ponieważ już tutaj przez dłuższy czas znajdujemy się na strunie. Jednakże bardzo ważne jest takie podkreślanie właśnie każdego. Następnie płynne przejście właśnie z tych łuków na smyczek skaczący. Oczywiście um, tą wariację wykonuje się w dość szybkim tempie, więc um, stopniowo przyspieszając należy pilnować tego właśnie odskoku e, smyczka, bo jeśli będziemy ćwiczyć to w bardzo wolnym tempie, będziemy nieco wyżej skakać, ale musimy mieć świadomość, że wraz z przyspieszaniem tempa ten smyczek będzie po prostu musiał się znajdować coraz niżej. Zagram to może, może zagram pierwszy takt właśnie, prezentując jakby jak to będzie się odbywać. Jak widzimy, de facto już w tempie docelowym smyczek jest niemalże przy strunie. Cały czas musimy się tutaj trzymać nisko, żeby mieć całkowitą kontrolę. W kantylenowej części tego kaprysu należy pamiętać o bardzo precyzyjnych zmianach pozycji. Oczywiście intonacja tutaj jest podstawą, ale będziemy tutaj wykonywać całą frazę na jednej strunie. W związku z tym te zmiany pozycji powinny się odbywać niezwykle miękko.
Powinniśmy zwrócić uwagę na to, jak się zachowuje nasza ręka, żeby absolutnie nie wypychać łokcia w żadną stronę i tak naprawdę, żeby troszeczkę też te wyższe dźwięki um, chwytać. To, to będą takie robaczkowe trochę ruchy, nie do końca zawsze um, trzeba będzie zmienić pozycję, bo jeśli będziemy mieli kwintę, to wystarczy tak naprawdę sięgnąć ją nie, nieznacznym rozszerzeniem, e, rozszerzeniem ręki. I taką najbardziej chyba problematyczną wariacją jest ostatnia wariacja, wariacja numer cztery, w której się pojawiają smyczki skaczące. I tutaj tak naprawdę najprościej to wyćwiczyć na początku, nauczyć się dźwięków, grając po prostu akordy i dopiero później tak naprawdę przejść do rozdzielania tych, tych dźwięków. Na początku zalecałabym ćwiczenie zupełnie na strunie, tak naprawdę po trzy, zwracając uwagę na to, żeby robić akcenty na każdą z trzech, na każdy z trzech dźwięków. Oczywiście do góry wymagać to będzie od nas nieco więcej energii. Dopiero później stopniowo należy przyspieszać tempo wykonywania tych bariolaży. W momencie, gdy osiągniemy tempo docelowe, tak naprawdę, mając dobrze wyważony smyczek, smyczek ten powinniśmy odczuć, że ten smyczek tak naprawdę nam sam odskakuje. Jednak jeśli to się nie dzieje, bardzo często pomocnym może się okazać nieznaczne odchylenie smyczka do, do siebie, czyli do strony wewnętrznej. Wówczas ten smyczek tak naprawdę powinien zacząć skakać sam. To, o czym trzeba przede wszystkim pamiętać, to są takie krótkie impulsy do dołu i do góry. Tak naprawdę z tą wariacją jeszcze jest problem pamięciowy, więc początko, na początkowym etapie grania jej można sobie powtarzać każdy, każdy z tych bariolaży dwukrotnie i następnie dopiero łączyć w nieco większe całości. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.